Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj, słuchajcie, zapraszam Was do Indii, czyli spotykamy się z cyklu Dookoła świata z książką i w miesiącu maju podróżujemy do Indii. I oprócz książek takich podróżniczych, bo takie też mam dwie, to przedstawię Wam książki pisarzy induskich, czyli z Indii, opisujące właśnie tamtą kulturę, tamten świat, całkiem inny dla nas, kolorowy, barwny, ale też pełen sprzeczności, pełen różnic klasowych, więc jeśli chcecie razem ze mną odbyć tą podróż, to zapraszam. Dzisiaj mam też, słuchajcie, sporo książek w wersji papierowej. Tak, bo się przygotowałam. <laughs> Mam też już w wersji elektronicznej pozostałe. Powiem Wam też, w tym miesiącu w zasadzie ponad połowa to są książki, które przeczytałam, więc też od razu będę mogła Wam polecić, <laughs> czy rzeczywiście to są dobre książki. Ale zaczynamy od pierwszej. Zobaczcie, jaka przepiękna, przepiękne wydanie. Arabskie noce. I to jest, słuchajcie, zebrane ponownie wszystkie baśnie Tysiąca i jednej nocy Szeherezady i ponownie jakby przetłumaczone, zebrane przed każdą też z tych opowiastek, no to jest taka grafika i możemy właśnie ponownie odbyć. Dodatkowo są i w takiej wersji prozy, i w takiej formie lirycznej opisane właśnie te baśnie Tysiąca i jednej nocy, Arabskie noce. Więc jeśli chcecie ponownie przeżyć no, tą przygodę, kiedy Szeherezada właśnie, żeby uratować też swoje życie, opowiadała sułtanowi baśnie i dzięki temu przedłużała o każdą kolejną noc właśnie swoje życie, to Was zapraszam. Cudowne baśnie, ale w których też jest sporo mądrości życiowej, też sporo mitologii właśnie induskiej, no i ukazujące ten barwny, barwny świat Indii. Więc Was zapraszam. Kolejna książka to podróżnicza, chociaż to nie jest przewodnik, bardziej takie eseje. Patrick Deville, Sansara.
Noir sous Blanc z wydawnictwa. I tu, słuchajcie, to jest króciutka książeczka, natomiast autor właśnie przedstawia nam świat Indii. Sansara to w ogóle znaczy takie odrodzenie, czyli że ten świat nieustannie się właśnie odradza i tu mamy różne wcielenia Indii od czasów starożytnych po współczesność, opisujący, chociaż tu mamy od, przepraszam, nie od starożytnych, tylko od powstania kolonii brytyjskiej po współczesność, jak on się zmienia, jak właśnie nieustannie się odradza, właśnie tym ich tytułowym Sansara, bo Sansara to właśnie znaczy odrodzenie, takie no, mają w swojej też przypowieściach. Więc jeśli chcecie w formie takiej, tak jak mówię, bardziej, wiem jak to nazwać, bo to jest właśnie poprzez takie eseje, to nie jest literatura, nie wiem, popularno-naukowa, chociaż można to też tak nazwać, bardziej reportaż i literatura faktu. Kolejna to znowu literatura podróżnicza, ale też reportaż. To jest Iwona Szelezińska, Bombaj, Mumbai, Podszepty miasta. Bombaj, Mumbai, dlaczego? Dlatego, że to jest to samo miasto, ale właśnie miało różną nazwę w zależności od okresu, już nie pamiętam konkretnej daty, ale właśnie do pewnego okresu czasu to był Mumbai, a później, znaczy Bombaj, a później Mumbai. Więc tutaj też mamy wspaniała, czyli zobaczcie, taka podróż też w czasie, czyli jak to wyglądało kiedyś to miasto, jak wygląda teraz, różne zakamarki, ale też jeśli podobało Wam się powieść, o której też za chwilę będę mówiła, Shantaram, to tutaj autorka prowadzi nas właśnie przez to miasto śladami tej powieści. Więc jeśli na przykład wyście się wybierali do Indii i chcieli przejść tą drogę tak jak główny bohater Shantaram, no to powiem Wam, ta książka jest idealna i dokładnie też opisuje te miejsca i zakamarki, więc gorąco Wam polecam.
No i jak już zaczęłam o Shantaram, no to już za chwilę powiem o <laughs> kolejnej. Właśnie, czyli książka, która, czyli Shantaram, która nie jest napisana przez induskiego. I tutaj też chciałabym Wam powiedzieć, czyli dlaczego mówię induski. Dlatego, że często mylimy, mówiąc o Indiach, nazywając osoby mieszkające w Indiach i ogólnie kulturę jako hinduską. Hinduizm i bycie Hindusem to jest, oczywiście jest ich większość w Indiach, ale to nie jest jedyne określenie, dlatego że hinduizm określa człowieka i region poprzez wyznawaną religię. Natomiast w Indiach, słuchajcie, tych religii jest bardzo, bardzo dużo. Ja miałam też kilka takich ciekawych reportaży, ale właśnie siostra moja jechała i była w Indiach i jej wszystko to oddałam, więc nie mam tego na półce, a też chciałam Wam, ale natomiast tego jest bardzo dużo, być może umieszczę Wam też dodatkowo w komentarzu pod filmem, czyli jakie inne wartościowe książki reportażowe można o Indiach przeczytać. I właśnie tam też poznawałam i też moją siostrę wyczulałam na to, żeby nie mówiła właśnie do osób z Indii Hindus, bo to są Indusi. Tak? Bo hinduizm to jest po prostu religia, tak? I część wyznaje tą religię, natomiast powiem Wam, tych religii w Indiach, no to jest bardzo, bardzo dużo. Tak samo jak języków. I dlatego prawie każdy tam w szkole to uczy się przynajmniej 3 języków, takich obowiązkowych, oprócz języków obcych, które może sobie wybrać, ale tak jak mówię, no też wybierają z tych języków ich, które obowiązują w Indiach. Jest ich naprawdę, no, chyba prawie, no, już teraz nie pamiętam ilości, ale bardzo dużo. Też to Wam sprawdzę i może na podsumowaniu też miesiąca to Wam to opiszę. Natomiast, czyli przechodzimy do książki Shantaram Gregory Davida Robertsa, chyba jedna z takich najbardziej znanych książek.
Ale dałam ją tutaj, ponieważ w przepiękny sposób ukazuje właśnie Indię, ten kraj, który też potrafi zmieniać ludzi. Jeśli ktoś nie czytał, to pokrótce Wam przybliżę, czyli Shantaram opowiada o australijskim mężczyźnie, który w swoim kraju dopuszczał się różnych zbrodni, różnych czynów karalnych, też no, zajmował się dealowaniem narkotyków. I tam uciekając, ponieważ trafił do więzienia i uciekając z Australii, właśnie jako, można powiedzieć, już więzień albo uciekinier z więzienia, no, trafia do Indii i tam przeżywa swoją przemianę, przechodząc właśnie głównie przez Bombaj, Mumbai i tam poznając kulturę, też poznając swojego nauczyciela, doznaje takiej przemiany też duchowej, ale też w bardzo ciekawy sposób jest też ukazane właśnie całe Indie, ich kulturę, wierzenia, nauka, no i ta ich duchowość, koloryt, więc no, jeśli właśnie chcecie poznać te przygody i tą duchową przemianę tego australijskiego mężczyzny, to gorąco Wam polecam. No jedna z lepszych takich książek. Ogólnie, mówię nie tylko o Indiach, ale ogólnie, że warto to przeczytać. Kolejna książka, którą mam, która już jest no, napisana przez no, pisarza z tamtego regionu, to jest Salman Rushdie chyba, Miasto Zwycięstwa. Wybrałam tą, bo możecie też wybrać inną tego autora, ale wybrałam tą, ponieważ ona jest niesamowicie barwna, niesamowicie taka kolorowa, też dowcipna. Opisuje, jak pewna kobieta dzięki tchnieniu, czyli właśnie trochę nawiązanie do takiej mitologii induskiej, stworzyła baśniowe imperium. To nie jest też, żebyście nie myśleli, jakaś książka typowo, nie wiem, z fantastyki, czy po prostu jako baśń, nie. Ponieważ w tej książce jest bardzo dużo nawiązań do kultury, mitologii i wierzeń właśnie induskich. Jest niesamowicie, tak jak Wam powiedziałam, barwna, kolorowa, ale też dowcipna, mądra.
Tak jak chyba też sporo właśnie tej literatury z tamtego regionu. Dlatego też gorąco Wam polecam. Kolejna książka, którą chciałam Wam polecić, będę miała dwie, które zdobyły nagrody Bookera. Pierwsza to jest Biały Tygrys. Biały Tygrys, słuchajcie, to jest też pojęcie w tej kulturze induskiej czegoś wyjątkowego, czegoś, co zdarza się na raz na wiele, wiele pokoleń. Czegoś takiego jak, nie wiem, u nas jest poznawane jako, nie wiem, diament, skarb, tak? To u nich właśnie jest taki biały tygrys, czyli coś bardzo rzadkiego i wyjątkowego. Natomiast tutaj biały tygrys dotyczy bohatera książki, który jest też narratorem i ta książka ma bardzo ciekawą formę, ponieważ jest ona napisana w formie takich listów głównego bohatera do chyba chińskiego premiera. <clears throat> Tak myślę. Tak, do chińskiego premiera, gdzie on opisuje swoją drogę od właśnie urodzenia się w bardzo biednej rodzinie, w bardzo niskiej kaście, czyli myślę, że większość z nas wie, że właśnie w Indiach dalej są te kasty, czyli od tych takich najniższych do tych właśnie wysokich, czyli tacy, którzy w zasadzie głodują i no, ich życie to jest wieczna bieda, i takich, którzy pławią się w luksusie i którzy wszystko mają. I tu jest opisana właśnie ta jego droga przejścia, czyli od tej niskiej kasty do tej najwyższej. Jak to jest możliwe na przykład przeskoczenie, tak, gdzieś tam tylu klas społecznych? Czy to jest możliwe, jeśli się nie łamie zasad moralnych i jeśli się trzyma właśnie tych wytyczonych przez kulturę? No, tutaj jest to bardzo ciekawe, mnóstwo jest właśnie takich dylematów moralnych u tego bohatera i też jego, jak on to nazywa, przejścia od ciemności do światłości. <clears throat> Więc gorąco Wam polecam. Książka zdobyła nagrodę Bookera w 2008 roku, więc no, warto przeczytać. Kolejną książką, która zdobyła nagrodę Bookera, to jest Bóg rzeczy małych, Nagroda Bookera w 1997 roku. I powiem Wam, to jest wielowarstwowa powieść osadzona w południowych Indiach, która właśnie w taki bardzo mocny sposób opisuje ten system kastowy, ale też temat miłości, dzieciństwa, traumy. Opowiada o rodzeństwie, o bliźniakach, które są wychowywane w takim właśnie skomplikowanym świecie, pełnym skrywanych tajemnic rodzinnych, pełnym wypełnionych tych oczekiwaniach ze strony społeczeństwa i rodziny oraz zakazanych uczuć. Mocna taka powieść, która też uderza w czytelnika. Kolejna książka to jest Tłumacz chorób. I to jest zbiór opowiadań, które łączą temat właśnie tożsamości, emigracji, życia takiego międzykulturowego, ale też zderzenia kultur, też izolacji, samotności. Bardzo różne są, słuchajcie, te opowiadania. Natomiast w bardzo ciekawy sposób też pokazywały zderzenie na przykład kultury tej naszej europejskiej, brytyjskiej z tą induską. Więc jeśli Was też takie zagadnienie interesuje, to Wam polecam. Kolejna to już jest zbiór takich esei, to nie jest powieść, to jest Indie rozdarte. Autorka, o której wcześniej mówiłam, której książka zdobyła Nagrodę Bookera, tym razem właśnie opisuje w formie takich krótkich esei, no jakie skomplikowane są Indie, o tym nacjonalizmie hinduskim, a tak jak mówię, tam nie ma tylko hinduizmu, tylko jest wiele, wiele religii, ale jest to właśnie takie narzucone i zobaczcie, że my często też w Europie też postrzegamy, że mówimy często Indie, no to Hindus, a to nie jest prawda, bo tam nie ma samych Hindusów.
O autorytarnych rządach, o systematycznym łamaniu praw mniejszości właśnie też narodowych, religijnych, które są w Indiach. Według mnie warto przeczytać właśnie tą książkę Indie rozdarte, żeby zobaczyć tą różnorodność i obalić te stereotypy, które no, są szczególnie w kulturze europejskiej na temat Indii. Więc to to. I czekajcie, czy jeszcze... I jeszcze mam jeden, to jest taka literatura podróżnicza. Smaran, Kolory Indii Magdaleny Stępień. I tutaj autorka sama no, pojechała do Indii przez długi czas spędziła w tych Indiach i opisuje właśnie tą swoją barwną i pełną emocji podróż po tym niezwykłym kraju. Więc właśnie, jeśli też chcecie, książka też jest opatrzona, jest mnóstwo ilustracji, zdjęć, więc też Wam gorąco polecam. Też świetnie się to nada, jeśli później będziecie chcieli jechać do Indii i je zwiedzić. Być może wtedy wybierzecie takie miejsca, które Was interesują. To są, słuchajcie, takie moje polecajki. Tych książek oczywiście jest o wiele, wiele więcej. No ja wybrałam dla Was taką dziesiątkę. Piszcie też, jakie Wy książki polecacie właśnie dotyczące Indii i autorów z Indii. No i zachęcam Was do czytania i poznawania tego wspaniałego, niezwykłego kraju. Do zobaczenia.